Mercenaries join the fight, take it star by star. Use your power, show your might, with the cosmic warriors and
Cześć, on dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, a jeżeli wy widzicie, że mam coś czerwonego na ryju, to nie są truskawki, nie są malinki, nie są poziomki. To jest krew niewinnych. Ruszamy z kolejną postacią, która zwie się Gnaw. Gnaw, yy, za Gnawa głos podkłada Martin Theme. To jest przedstawiciel rasy Skrogów, to jest rasa, która może żyć wszędzie, może żreć wszystko, e, żyga nasionkami, które wyrastają w roślinki bardzo agresywne, które próbują przejąć e, cały, ca, ca, całą przestrzeń dostępną. W grze niestety to aż tak wypaśnie nie działa, ale i tak jest fajnie. E, Co więcej można powiedzieć o Gnawie? O Gnawie można powiedzieć również to, że em, jako mały przedstawiciel Skrogów został porwany przez naukowców, e, uciekł z klatki, wiadomo, ślina jako kwas. Kto oglądał Aliensów, wie, jak to się kończy. Nie utrzymacie ich, nie utrzymacie! E, Nawiał później, e, zdemolował e, całe laboratorium i został jakby uratowany przez e, przejeżdżających, przelatających, przelatujących amfibien. To będą jacyś podwodni, rybni, coś w tym stylu, ten klimat. E, gwiezdnych motocyklistów, gang. I oni zrobili z niego swoją maskotkę i walczy dla nich w walkach, w klatkach, nie wiem czy jak to nazwać. I czasem jest wypożyczane na jakieś e, misje sabotażowe i inne tego typu. Inne takie, takie. I e, dokładnie to się dzieje w Awesomenautach. Zobaczmy, jaką koleś ma muzykę.
Ah, yummy time!
<laughs> Zacnę, Dicho, zacnę. Co to jest? Harasser, Area Control Damage Dealer, Mobility Balanced. Um, Spit out of sticky spray of acid goo, czyli pluje klejącą się um, wydzieliną z paszczy, która zadaje obrażenia. E, dot, czyli obrażenia w, po, po, po czasie, jakby w, w trakcie trwania. Kwas, żre, nie? Ehm, aha, że to, co wypluje, również nawozi i leczy rzeczy, które przywoła. Drugą jego umiejętnością to jest, że gryzie, e, gryzie, gryzie wrogów. Bite enemies to gather growth pods, then use those to grow weedlings. Żre wrogów, żeby wyhodować te, te swoje roślinki?
Jego standardowy atak to jest yy, gryzie swoją brudną paszczą. I jego skok to jest Scroggle Jump, czyli naciśnij A, żeby podskoczyć. Okej. <clears throat> Zobaczmy w praktyce, jak ta postać działa. Startujemy, startujemy. Yeah! Tam, gdzie było najwięcej hajsów, to trzeba było tego uniknąć. Oczywiście, że tak. <laughs> Animacja jest piękna. To są te jego paskudztwa. Okej, rozumiem. I takie coś się przykleja. Co prawda tam zawisło w powietrzu, ale, ale bywa, zdarza się, zdarza się. Rozumiem, rozumiem, szanuję. Niezbyt, ale zawsze. Coś idzie na górę, nie idzie. Nie, nie, nie. Ha! First Blood to by był, by był chwilę wcześniej, gdyby mi wieża nie ukradła heala. Co my tam mamy jako umiejętności? Aggressive Acid Drip. Aha, czyli będzie kapać na dół. Ekstra. E, zupa z tentakli z macek. E, zdolność spowalniania. E, czas spowalniania, okej. E, overcharge metabolizm, czyli przesadzony metabolizm zwiększa obrażenia. Dalej mamy Spike Slime, czyli że kłaczki wypluwane będą miały kolce. To jest dodatkowe obrażenia i dodatkowe obrażenia wraz z trwaniem. E, piórka w kłaczkach. Dodatkowy heal. I jeszcze jest split, speed, czyli rozdzielen, rozdzielone plucie. Aha, że jak ktoś z wrogich Awesomenautów przez to przebiegnie, to jeszcze to się rozklei na dodatkowe dwa. Dobra, co my tu mamy? To, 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 to jego wyrastanie tych. Eee, zwiększone obrażenia, corrosive, czyli korozyjne spory. Dziki wzrost, damage sto procent. Eee, nawóz, e, żyją trzydzieści plus trzydzieści sekund, o, nieźle. Eee, przerośnięcie. Części minus dwa, nie wiem, o co chodzi. Eee, umiejętność skręcania głową, tak? Jakoś tak. Flex, wyćwiczona szyja. Prędkość plus piętnaście procent i yy, nasionka, cały woreczek. Damage plus pięćdziesiąt procent. Coś bierzemy? Weźmy buty dla odmiany teraz na samym początku i weźmy tego overgrowtha, zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
A, dammit, dammit, dammit! Zdążę. Dawać tego hajsa. Podleczmy się. Czasem mam wrażenie, że to z góry zacznie też płonąć w dół. I szczerze powiedziawszy, nigdy tego nie widziałem, ale za każdym razem myślę, że a może, a może za chwilę. Ej, cat give. Boty są tak tępe. Jej! Wiej, robalu, wiej! Zrąbałem teraz. Zrąbałem troszeczkę. Niunia. Krew niewinnych. Nasza wieża na dole wygląda raczej słabo. No i to ja rozumiem za zbieranie hajsów. Bum. Co my tu mamy jeszcze? A niech kapie. Niam, niam. Całkiem wysoko skacze, trzeba przyznać. To jest fajne na tej planszy, można sobie przywołać dodatkowe moby. Eee, będzie ciężko. Cofam, cofam, cofam. Dawno mnie tam nie było. Może mnie na coś będzie nawet stać. Mm, powiedział Wizzu, po czym kupił sobie dodatkowe leczenie i... Dobra, trzeba wspomóc górę. Jest kapanie, nawet ładnie to wygląda. Nie! Ta małpa jest tak irytująca przez to. Serio? Znowu? Jam, jam. Nie, cała gra ma posmak ym, takiej kreskówki z lat osiemdziesiątych, więc... Jedna z rzeczy, które mnie bardzo interesowały w Wildstarze, który miał to we wszystkich trailerach, a w samej grze miał tego niewiele. Nie. Cofaj, teleportuj! Muszę przyznać, że... Ta postać nie ma takiej przeżywalności, jak mi się wydawało, że będzie miała i, i co chwilę zgarnia baty. Czy nasze wieże są bardziej obtłuczone niż ich wieże, czy...
Ech, wypadł. Tutaj to. To też sobie wezmę. Przy odrobinie szczęścia zdążymy zjechać tą wieżę. Nie, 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 nie. <laughs> A się całą hordą rzucili. O, du, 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 du. Kupuję trochę w ciemno, bo nie ogarniam tej postaci jeszcze. Żadnej z postaci, którym gram, nie ogarniam, więc wow. Dobra, czas się wycofać. Z kupem grałem w poprzednim meczu. Wiem, z czym to się je. Jej. Dobra, krew niewinnych. Niam. Jej. Kuszące, nie wiem, nie wiem co sobie... A może sobie wezmę dodatkowego heala? To by było fajne, przeżywalność by mi się zwiększyła. Chociaż ja nie mam problemu z przeżywalnością, dopóki we mnie nie wjeżdżają, a wtedy heal z ataku nic mi nie, nie pomoże za bardzo, więc... Czy ten bot jest kretynem? Nie. Tak się kończy granie niedystansową postacią. Nie, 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 małpo, spadaj! Jam, jam, jam. Jam, jam. Nienawidzę skupa. Yeah! Dobra, gdzie jest reszta drużyny? Delicious! Troszkę źle rzuciłem ten kwas. Akurat jak chciałem iść na górę po heala. Dobra, cofnę się, cofnę się. Uuu, wieża nam już ledwo zipie, ledwo stoi. Się rozwala powoli. Nam, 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 nam.
Aha, dobra, skumałem. Jedno dodaje damage za postawienie, drugie dodaje damage samych wieżyczek. Hmm. Goń, Gnaw, goń! Znowu! Czemu tam się cały czas fajczy wszystko? Chodź, Gnaw. Na dół. Na dół chciałem. O, nie mam tych. To tu nam wieża padła, niezbyt fajnie, niezbyt fajnie. Tu gdzieś heal. O, jest! Ja nie znam jeszcze map do końca, to też zresztą widać. Zaraz nam rozwalą dół. A co robią boty? Czy ja dobrze widzę, że ten mecz jest w tym momencie przegrany, bo jednego bota praktycznie nie widzę w akcji od, od początku meczu. A co robią boty? Pierwszy raz przegrałem mecz. Cały czas widzę tego jednego, nie wiem, gdzie jest mój drugi bot wspierający. Przegrać na łatwe boty. Dziękuję za uwagę, hej! Nie ma to jak sprawdzić skiny po przegranym meczu. To jest Gnaw i jego całe trzy skiny, dwa bonusowe i jeden standardowy. Standardowy jest całkiem fajny, wygląda przyjemnie, przypomina mi kilka mobów z League of Legends, nie wiem dlaczego. Nawiązania też oczywiście są do Aliensów, do... Właściwie do czegoś jeszcze? Może jeszcze do tych potworków z Metroid... Metroida, tak, Metroid? One się chyba nawet Metroidami nazywały. Biografia, community, bla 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 bla. Dwa skiny. Bumblebee Now. Gnaw, Gnaw, nie wiem jak to się czyta, Gnaw. Pszczółka Maja. To jest po prostu... Jeszcze to obroża z tym, on normalnie też ma obrożę, tak, ma obrożę z piorunkiem. <laughs> I drugi, nie za dwa pięćdziesiąt, ten za pięć euro, Gnabot, czyli mechaniczny Gnaw. Klasyk. Nie, nie powiem, żeby się jakoś super wybitnie wysilili. W ogóle ta postać nie wygląda, nie należy do najoryginalniejszych i w sumie spodziewałem się, że będzie wersja jeszcze din- z dinozaurem, bo on ma tutaj takie łapki jak tyranozaur, więc łatwo byłoby go przerobić na takiego małego. Okej, to było dziwne. Dzisiejszy odcinek, który oglądacie, jest podwójnie renderowany, bo skasowałem już materiał źródłowy w momencie, kiedy się kapnąłem, że na stronie oficjalnej nie jest wymieniony nowy skin do Gnara. To jest Gnariachi. Dajcie go tutaj. Gnariachi, jej! Sombrero i te, te wszystkie... O, ktoś tu wypisał w komentarzu, jesteśmy na Steamie w ogóle. Um, tak. Maracas, sombreros, nachan, taco blobs. I wąsy. I ten skin jest z, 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 z serii tych elitarnych, więc jest to najlepszy dostępny niby skin dla, dla Gnara. No, przynajmniej na chwilę obecną. Wiecie, jak to się kończy, później dodają więcej, wszystkim dodadzą elitarne, więc zrobią super elitarne, nie? Tak, tak zazwyczaj jest w grach, tak? Nie? Nie? Zgadzamy się? No, więc dogrywam to, żeby dodać Gnariachi. Muszę wyrąbać z YouTube'a i jeszcze raz wrzucić na YouTube'a Gnara. Ach.